Jeśli to my słyszymy słowo ponieważ w uzasadnieniu drugiej strony, przyjrzyjmy się temu uzasadnieniu uważnie. Już ponad czterdzieści lat temu badacze ustalili, że prośba ma szansę zostać spełniona, jeśli tylko nie będzie przesadzona i, uwaga, będzie uzasadniona. Co ciekawe, spełnienie prośby nie zależy od jakości uzasadnienia. Dla ciekawych mowa tu o tak zwanym eksperymencie kserokopiarki. A jakie zastosowanie może mieć ta wiedza w negocjacjach? Najważniejszym wnioskiem jest konsekwentne stosowanie uzasadnień. Lepiej jest dobrze uzasadnić każdą składaną propozycję, ale także każdą składaną odmowę. Ze wspomnianego eksperymentu kserokopiarki wynika też ważna wskazówka. Należy wyraźnie sformułować uzasadnienie, używając słowa ponieważ, ponieważ wywołuje ono automatyczną reakcję zgody. Tu małe zastrzeżenie, wspomniane badanie wykazało także, że słyszący prośbę automatycznie zgadzali się, słysząc słowo ponieważ, tylko w reakcji na małe prośby. W przypadku większych próśb automatyczna zgoda ustępowała rzeczowej analizie i jeśli prośba okazywała się zbyt duża, zgody na nią nie było. W negocjacjach cały czas mamy do czynienia z propozycjami, ich składaniem, odrzucaniem. Stąd wiedza o reakcji na słowo ponieważ może mieć dla negocjatorów ważne konsekwencje. Sami składając propozycję, uzasadnijmy ją, korzystając ze słowa ponieważ. Taki komunikat może nie za każdym razem, ale jednak od czasu do czasu przyniesie pożądany skutek. Jeśli to my słyszymy słowo ponieważ w uzasadnieniu drugiej strony, przyjrzyjmy się temu uzasadnieniu uważnie. Może się okazać, że prezentowane wyjaśnienie nie ma zastosowania w bieżącej sytuacji, a wtedy możemy poprosić o szczegółowe wyjaśnienie tego, co autor miał na myśli i skierować być może jego uwagę na obszary dla nas bardziej interesujące. Jeszcze ważniejsze jest uzasadnianie odrzucania propozycji drugiej strony, ponieważ odrzucenie bywa utożsamiane z odrzuceniem składającej tę propozycję osoby. Jeśli jednak wyjaśnimy, że brak zgody wynika z przedmiotu propozycji, a nie niechęci do osoby ją składającej, dajemy sobie szansę na rzeczowe, to jest wolne od wzajemnych emocji rozstrzygnięcie. Oczywiście odpowiem na Twoje pytania, jeśli wpiszesz je w komentarzu. Chciałbym Cię zaprosić do zajrzenia tutaj od czasu do czasu, będą tu się pojawiały na pewno nowe treści. Jeśli chcesz, to po prostu dopisz się do subskrypcji.